Tu jest boss? No to trochę lipa. No dobra, tu jest boss. Ile mamy śmierci? Ile mamy śmierci? dwieście dwadzieścia sześć, no zobaczymy. Co to za boss w ogóle jest? Zobaczmy. dwieście dwadzieścia sześć, dobra. Sprawdźmy to. Kogo witam, kogo goszczę tym razem? No, fajnie to wygląda. Okej. O, jest! Witaj na moim ringu. O, w mordę.
This is where evolution becomes real. Feel me, for I am Victor, the champion.
Jam jest bowiem Wiktor. No, robi wrażenie. Robi wrażenie. O, w mordę.
Open your eyes. Gaze upon the new world.
No dobra, no. Jest jeden, także to już jest super. Jakby na plus. Że walczymy z jednym przeciwnikiem, a nie z dwoma. Coś czuję, że tu będzie dwieście osiemdziesiąt? No ja coś czuję, że będzie grubo. Cześć, Ania. Ale na razie muszę poznać jego ataki. Bo, bo jak nie, nie znam ataków, to nie wiem, co mam bronić. Ten boss, z którym się męczysz? No nie no, nie wiedziałem, że jak skończyłem ostatnio streama, to właśnie w tym miejscu i że tu był boss. Uuu. No dobra. Dobra, tu będziemy bardziej bazować na chyba skakaniu. No, tu będziemy bazować na skakaniu, bo ta postać jak na razie nie robi żadnych takich specyficznych ataków, które miałbym blokować. Jest strasznie ciemno. A, bo nie mam tej latarki takiej z tego itemu. Okej. Okay. Um. Dobra, będzie trochę jaśniej. Powiem wam, mam wrażenie, że go pokonam dosyć szybko, bo nie jest za skomplikowany. Chyba że w drugiej fazie będzie robił jakieś czary na, na kiju.
We are the reborn.
Serio? U. U. Cztery hity, pięć hitów. Dobra, mam cię.
Uuu, uuu. Na raz? Nie, wydaje mi się, że go na, na, za pierwszym razem pokonam. Chociaż no staram się, ale wydaje mi się, że nie dam rady. Ale nie jest jakiś skomplikowany. Absolutnie. Tylko ja się boję, że, na, że to jest bardziej kwestia ee, fa- drugiej fazy, jakby pięćdziesiąt procent. Okej, i teraz... Teraz zaczynam się bać, bo spadło poniżej pięćdziesięciu procent. Teraz mi się wydaje, że zaczyna się prawdziwa zabawa z tym bossem. Bo to było za proste. Teraz dostanę wpierdol. Mhm. Bo tak z każdym bossem jest, który jest w miarę prosty na początku. Aha, okej. Spoko. Mhm. Spoko.
The new world belongs to us.
No pokaż, co potrafisz. Oj, wiedziałem takiego... Czy ja wiem? Okej, czyli masz dwa razy. Jak skaczesz raz, to od razu jest drugi raz. Mój błąd. Okej, ma podwójnego buta. Boże, zapomniałem, że on ma dwa razy. Okej, dwa hity mogę mu wrzucić. Dobra. Tego nie zdodżuję, no nie potrafię. Nie mam takiego refleksu.
Hmm? Co jest? Co jest? To był pierwszy boss w tej grze, którego pobiłem za pierwszym razem.
Humble. I am evolved.
To jest, to jest chyba najprostszy boss, jakiego biłem.
Better man.
Albo to jest zmyła i teraz będzie prawdziwy boss. Aha. Proszę nie. Proszę nie. Nie, no nie, no nie. Nie, mordo. Nie, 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 proszę cię, nie, nie bij, nie, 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 please, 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 please.
I'm surprised you defeated Victor.
Jezu, już myślałem, nie.
Peccator's creations are true.